M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Really, you're the finest fish in this lagoon. I feel it now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Z tajnego archiwum Jane Doolittle opowieści o przygodach zwierzaków Straszyceum. Dzisiejszy odcinek to telefoniczna wampiafera. Drakulora nagrała wiadomość dla swojego chłopaka, Kloda.
Naprzód, Claude! Wygraj dziś! <laughs> Kocham cię!
Gotowa na przyjęcie niespodziankę dla Kloda?
Mam nadzieję, że nie wygadałaś się przed nim, co?
O, proszę cię! Za skarby świata nie chcę, żeby Claude dowiedział się, że coś przed nim ukrywam.
Drakulora, wydaje mi się, że zapomniałaś wyłączyć iTrumnę.
Przycisnęłam połącz! A jak Claude usłyszy, że mam przed nim jakieś tajemnice?
Hrabia Wspaniały zobaczył, że Drakulora ma problem, więc zawiadomił o tym pozostałe zwierzęta. I oczywiście wszystkie były chętne do pomocy. Ser Hukacz wpadł na pomysł, żeby skasować wiadomość głosową Drakulory, ale zwierzęta musiały niepostrzeżenie zabrać telefon Klodowi. Telefon Kloda był w jego kieszeni. Musiał szybko myśleć i jeszcze szybciej działać.
Podaj, tutaj, tutaj, dobra, rzucaj, do mnie super! Dobra!
Ale czas! Wygraliśmy!
Hej, dostałem jakąś wiadomość od Drakulory.
Naprzód, Claude! Wygrasz dziś! Claude, to nie to, co myślisz!
Hej! Odsłuchałem wiadomość. Dzięki, że nagrałaś mi ten doping.
O, dostałeś wiadomość. Nie wiadomości. <laughs> To świetnie!
To dziś mam urodziny. <laughs>
Nie, żebym coś dla ciebie zaplanowała, ale...
Niespodzianka!
O, dzięki wam.
Choć wysiłki zwierzaków pomocników pozostają niezauważone, nie ma to tak naprawdę większego znaczenia.